Peugeotik. Pan narzekał, że coś tu skrzypi. Tarcza. Musicie mi uwierzyć na słowo, tutaj to jest tak dobry centymetr. Rant tutaj też. Nie wiem, czy tu złapiemy, czy nie złapiemy. Klocków nie ma w ogóle. A z tej strony mamy to skrzypienie, bo klocek już się całkowicie skończył. Tutaj po tym rancie zaczyna nam jeździć. Nie wiem, czy tu będzie widać. O, widać. Już tutaj po prostu blacha o blachę trze. Jak się mówi, układ hamulcowy wykończony do zera. Tutaj niby jest, ale rant jest po prostu przepotężny. Także mamy do wymiany klocki, tarcze, komplet serwisowy, czyli filtry, olej, żarówka przednia do wymiany. No, a zobaczymy jeszcze z tyłu, jak wygląda układ hamulcowy. A mamy tylny układ hamulcowy. Z tyłu klocka zostało może z 2 mm. Tarcza wygląda dosyć słabo. Może ran to nie ma jakichś tam potężnych, ale z kolei są fale tutaj. Z tej strony. No ale chociaż przynajmniej przydałoby się klocki wymienić. Tarczę można by zostawić jeszcze, ale przydałoby się wymienić te klocki. Dobra, to jest jedna strona. Druga strona. Mówię, tutaj ta strona jest ok. A z tej strony po prostu fale Dunaju. I też klocka jest bardzo mało. Ale czekamy na klienta. Klient nam da predyspozycję, czy wymieniamy, czy nie wymieniamy. Ok, Peugeot 308. Jest decyzja klienta. Wymieniamy z tyłu klocki. Z przodu wymieniamy klocki, tarcze.
Teraz mamy tu zdjęty zacisk, to będzie widać. Jak tą tarczę ryzało. Także wymieniamy tutaj z przodu tarczę z jednej i z drugiej strony, klocki, olej, komplet filtrów. Żarówka już została z przodu wymieniona i jeszcze musimy wymienić, zdemontować boczek tapicerki na drzwiach, bo tam przełącznik od regulacji szyby wpadł do środka. Rozbierzemy i zobaczymy, co tam się dzieje. Mamy nowy komplet części. O, cię kręcę. Słuchajcie, rzadkość, żeby były śruby do tarczy. Tutaj też mamy komplecik nowych części. No, pan chciał jakąś taką tańszą półkę, więc oczywiście przyjechała tańsza półka. Tutaj ta strona jest zdemontowana już. Tarcza zdjęta jedna tutaj leży, a druga ta, co dostała, tutaj leży. Ale to nie tylko przez to, że ona tu oberwała, ale uwierzcie mi, ona jest po prostu prawie żyletka. A ten rant tutaj to tak naprawdę jakbym miał z drugiej strony nie oberwane, o, za same ranty podnoszę ją. No niestety, zużycie materiału. Trzeba montować nowe. O, jakie piękne nowe tarcze. To się będzie hamowało teraz. Dobra, druga strona tarcza też już założona. Czyż nie zacnie się prezentuje? Teraz idziemy wyczyścić strzemiona.
Całe wrzucić?
No, trzeba tutaj te sprężynki wyjąć, oczyścić to. Klocek musi chodzić delikatnie. Dobra, bo zaraz mnie nie będzie słychać. Się maszynę włączy. Musimy oczyścić teraz miejsca tam, gdzie przychodzą te sprężynki. Blaszki, blaszki. I blaszki wyczyścimy, tak żeby klocek elegancko pracował sobie tam.
Nic nie widać.
Dobra, teraz po czyszczeniu wyciągniemy. Zobaczymy, jak to wygląda. O, do światełka. Zobaczcie.
Wyczyszczone miejsca. O, tu trzeba poprawić. Tu trzeba poprawić. Dobra, damy do poprawki. Tu mamy te blaszki przeczyszczone. Dobra, to jedno jarzmo trzeba poprawić. To jest tu ciężko cokolwiek wam pokazać, bo jest zakurzone. Dalej? Trzymaj, ja to zrobię. Dobra. Tu mamy wyczyszczone. Nie wiem, czy to będzie widać. A, ty chcesz tą stronę.
Mhm.
Ok. Teraz to zabezpieczymy antykorozyjnie. Włożymy blaszki. Można składać. Dobra, mamy już jarzmo złożone z blaszkami. A co teraz robisz? Wciskasz tłok.
Mhm. Nie inaczej.
Nie inaczej. A gdzieś tutaj może to zobaczymy. Aha, tu już tłok został wciśnięty.
Z drugiej strony to zrobię.
Czekaj, jakieś światełko. Dobra, mamy tłok wyjęty. Teraz zakładamy przyrząd. Ty, a może jak go tak kręcisz i kręcisz, tą drugą stroną wyjdzie, co? <laughs> No mówię.
A tyłem wyjdzie. Z tyłu na zaciskach wyjdzie.
I następny tłok wciśnięty. A pójdziemy na drugie jarzmo, wyczyścimy w piaskarce. Pozakładamy. A ja idę montować klocki z drugiej strony.
Dobra, z tej strony mam już wymienione. Tarcza,
No, dzień dobry, nie wiem, no ktoś do mnie dzwonił.
klocki. O, jaka ręka brudna. O, to już mamy poskładaną tą stronę. Jeszcze druga strona i idziemy na tył. Dobra, jeszcze Wam pokażę, jaka jest różnica w klockach. To jest akurat tył klocka, to później. O, tu mamy jeden klocek stary. Były takie ranty już na tarczach, że po prostu tu jeszcze troszeczkę jest tego klocka, tam ledwo, ledwo. O, wyłap ostrość. Jest ledwo, ledwo tego klocka, ale już o blachy tarło. No ten to już nie ma. Już się całkowicie skończył klocek. Tu mamy taki, a tu mamy nowy. Zobacz, jaka jest różnica. Przyłożymy sobie teraz te klocki. Widzicie? Na nowym jest, na starym papier. Jeszcze pokażę, jaka jest różnica między tyłami. Dobra, teraz tak. Tyły. Tu mamy tylny klocek. Widzicie, jak już tam niewiele zostało. A tu mamy nowy klocek. Widać, jaka różnica? Cyk, cyk. Dobra, skończymy przody, idziemy na tyły. Montujemy. Widzimy się później.
Dobra, teraz musimy wyczyścić te prowadnice. Co z tą ostrością? O, jest ostrość. Te prowadnice czyścimy i nakładamy taki smar, a to dokładnie jest wazelina do zacisków. Dobra, te już mamy też poskładane, klocki wymienione. Akurat Bosch był tańszy na tył. Pan sobie zażyczył jak najtańsze, także akurat Bosch był tańszy. Jest to wymienione. Kolega kończy drugą stronę, bierzemy się zaraz za olej. Nara.
Tutaj klient nam zlecił jeszcze naprawę tego przełącznika. Widzicie, nie ma go, bo wpadł do środka. Teraz zdemontujemy ten plastik i zobaczymy, co da się z tym zrobić. Dobra, już wiemy, co tu się wydarzyło. Już latarkę. Widzicie? Tutaj jest plastik cały. A tutaj jest złamany. Na całe szczęście odnalazłem ten kawałek. Teraz spróbujemy, mamy taki całkiem fajny klej, spróbujemy go podkleić, złożyć to z powrotem i powinno funkcjonować. To jest ten przełącznik, który wpadł. Dobra. Dobra. Mamy to podklejone. Powiem Wam, przyszedł kiedyś taki obwoźny sprzedawca. Mówi, że ma super świetny klej. Żeśmy się z niego nabijali, ile wejdzie, ale jak nam udowodnił to, to powiem Wam, szczęki w dół nam podjechały. Szkoda, że nie mam już z nim kontaktu, bo powiem szczerze, kupiłbym dużo więcej tego kleju.
Młotek do tej pory działa.
Tak. Żeśmy sobie na próbę młotek skleili 6 lat temu, to ten młotek do tej pory funkcjonuje. Dobra, składamy ten przełącznik.
Dobra. No, przełącznik już jest na swoim miejscu. A jakoś to tak ustawimy światełko, żeby było widać go. O, trzymaj się. Dobra. Coś nawet zjeżdża w dół. Zjeżdża w górę. Funkcjonuje. A się będzie trzymać bardzo długo. Dobra, jeszcze filtr kabinowy. Jakaś tam wlepka pod silnik, żeby była serwisówka zrobiona. I będziemy kończyć to.
Filtr kabinowy. Tam się znajduje. Chyba lata niewymieniany był.
Jeszcze ustawienie światełek po wymianie żarówki. Tutaj mamy OK. Przejdziemy na następną lampę. W następnej po regulacji też jest OK. Dobra. Wszystko jest tutaj porobione. Fiszka po wymianie olejowej. I auto trafia do klienta. Pozdrawiam.